Cześć, witam Cię w podcaście Lekkistan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dzisiaj Klaudia z tematem Kim byłeś lub byłaś, zanim świat powiedział Ci, kim masz być. Zapraszam do odsłuchania, do obejrzenia dzisiejszego odcinka. To na początek zapraszam Cię do pewnej medytacji, pewnej praktyki, którą już prezentowałam w którymś z poprzednich odcinków, ale dam Ci instrukcję, jak ją zrobić. I zrób sobie te praktyki, kiedy masz na to przestrzeń, czyli kiedy masz wolne, nie prowadzisz auta, nie jesteś nigdzie w tłumie ludzi. Pamiętaj, żeby znaleźć czas dla siebie na tę fajną praktykę. I od czego zaczynasz? Zaczynasz od tego, żeby znaleźć sobie fajne, wygodne miejsce. Zamykasz oczy, polecam. Jeżeli nie, nie chcesz zamykać oczu, to możesz sobie obrać jeden punkt i w niego patrzeć. Możesz się położyć, możesz usiąść. Pamiętaj, żeby nie krzyżować nóg ani rąk. I skup się na swoim oddechu, oddychaj, patrz, jak oddech wpływa do twojego ciała i jak z niego wychodzi. Skup się na oddechu, skoncentruj się na nim przez kilka chwil. Później wyobraź sobie, poczuj lub uznaj, jak masz na sobie wiele różnych warstw, wiele różnych etykietek, wiele różnych ocen, wiele różnych porad, jaki masz być, jaka masz być. Wyobraź to sobie wszystko, możesz siebie wyobrazić sobie, jak masz na sobie tysiąc albo ile chcesz warstw ubrań. I podczas tej praktyki medytacyjnej uznaj, wyobraź sobie, zauważ, poczuj, jak te wszystkie warstwy po kolei z ciebie spadają, albo je z siebie zdejmujesz, zrzucasz je, odrzucasz. I tak do ostatniej warstwy, roli, nazywaj to jak chcesz, jak uważasz za stosowne. I poczuj, zauważ, co stanie się, gdy zostaniesz ty. Bez tego wszystkiego, bez tej całej otoczki, bez tych wszystkich warstw. Zobacz, jak to jest być po prostu w pełni. Pobądź z tym odczuciem chwilę, zobacz, jak to jest, poczuj różnicę i otwórz swoje oczy i spójrz na świat zupełnie na nowo. Także to taka ode mnie fajna praktyka dla Ciebie, a ten temat dzisiejszego odcinka jest oczywiście z nią ściśle związany, bo jak się rodzimy, to może nie rodzimy się powiedzmy z czystą kartą, oczywiście są różne podejścia do tego, tak? Ale myślę, że wtedy po prostu jesteśmy. Nie wiemy, czy jesteśmy ładni, czy nieładni, czy mamy jakieś ograniczenia albo jakieś przyzwyczajenia i tak dalej. Tego nie ma.
Dziecko po prostu jest, szczególnie tako, takie nowonarodzone. I w miarę oczywiście procesu społeczniania, mm, przebywania z opiekunami, z otoczeniem, w środowisku, nabywamy różnego rodzaju naleciałości, warstw, ról społecznych. I niesiemy to tak przez życie i w pewnym momencie możesz się zatrzymać i zapytać siebie, okej, to gdzie ja teraz jestem i kim w ogóle jestem? Co mam na sobie? Ile, w ilu rolach jestem i dlaczego tak jest? Czy zatrzymujesz się w swoim życiu i pytasz siebie, jakie warstwy, jakie role odgrywam w swoim życiu, jakie warstwy noszę, jakie role odgrywam w swoim życiu. I co jest poza tym wszystkim? Wiesz, dlaczego to jest ważne? Bo jeżeli dokonujemy w życiu różnych wyborów, wyborów naszej drogi życiowej w różnych kontekstach, czy to w drodze zawodowej, czy to w drodze relacji, rozwoju, zdrowia i tak dalej, to kierujemy się bardzo często tym, co nam kiedyś powiedziano, co nam wbito do naszego umysłu, do naszej podświadomości. I myślę, że w głębi serca, jeżeli coś nie jest zgodne z tobą, z twoimi wartościami i przekonaniami, to tobie się to nie podoba. Źle się z tym czujesz, źle się czujesz w tym, co robisz, tym, kim jesteś, jak postępujesz, ale dalej to robisz i często może zastanawiasz się, dlaczego tak jest, dlaczego robię coś, co nie jest zgodne ze mną. Może powiedziano ci kiedyś, że trzeba być grzecznym, trzeba być ułożonym, trzeba się jakoś zachowywać, że nie wypada, tak? I oczywiście myślę, że granice i pokazywanie zasad jest ważne, ale wymaganie od na przykład dwu- czy trzyletniego dziecka, że będzie się zachowywać super w towarzystwie ludzi, będzie cicho, jest dziwne, bynajmniej. Jest dziwne. Kiedy to dziecko eksploruje i odkrywa świat, dla niego wszystko jest ciekawe. E, oglądałam ostatnio taki fajny filmik, natknęłam się na niego w internecie, gdzie dziecko um, zaczyna przygodę z jedzeniem, tak, tak zwane rozszerzanie diety i mama albo jakaś opiekunka, albo ciocia, babcia, nieważne, mm, wyciera mu buzię. To dziecko je łyżeczką, albo nawet ręką. To kiedy je ręką, ta osoba daje mu w tą rękę łyżkę, tak? Masz jeść łyżką. A ono odkrywa, właśnie wtedy poznaje faktury, zapach, czym tym się można ubrudzić, co można z tym zrobić, czy to spadnie na podłogę, czy się rozbije, czy nie. Ono doświadcza życia i świata.
I gwarantuję ci, że ty, ja, ktoś inny też tacy byliśmy. Też chcieliśmy eksplorować i odkrywać świat. I teraz zastanów się, jak możesz to odnieść do tego swojego dorosłego życia. Oczywiście nie mam tu na myśli tego, żeby zachowywać się jak dziecko totalnie, bez żadnych ograniczeń, tak? Bez żadnych zasad i jeszcze się buntować, ale żeby w tym, co robisz, w tym, kim jesteś, odkryć tę ciekawość świata. Odkryć w sobie tę ciekawość, którą masz na pewno schowaną w sobie. Um, którą ogranicza może jakiś wstyd, może jakieś poczucie winy, um, może jakiś lęk, który się za tobą ciągnie. Zastanów się, co jest po tym. I w tym właśnie bo, bardzo pomocna jest ta medytacja, która przyszła do mnie w sumie nieoczekiwanie, ale naprawdę można, można w niej poczuć, zobaczyć siebie bez tego wszystkiego, tak? Także polecam Ci ją serdecznie z całego serca. Spróbuj, doświadcz, doświadcz, jak to jest zobaczyć siebie bez dodatków różnego rodzaju. I bardzo ważne jest to, żeby posłuchać tego, co mówi twój wewnętrzny głos. Bo twój umysł może ci podsuwać um, różnego rodzaju kwestie związane z twoimi schematami, które masz, tak? Które nosisz w sobie. Z tym, w jaki sposób ukształtowała cię twoja, twoja droga życiowa, twoje dzieciństwo, twoje, twoje doświadczenia no, z okresu dojrzewania, nastoletni i tak dalej, i tak dalej. I za tym wszystkim kryje się taki wewnętrzny głos, który wie, kim jesteś. Który wie, kim jesteś, wie, o co chodzi i wie, czego ty tak naprawdę chcesz i czego potrzebujesz. I jeżeli czujesz się niewygodnie, mega niewygodnie w jakiejś sytuacji, to warto się temu przyjrzeć. Może to jest też kwestia tego, żeby wyjść trochę poza jakieś swoje schematy, jakieś, jakąś strefę komfortu, tak? Bo nie zawsze to, co jest niewygodne, jest dla nas złe i, i, i nie jest to zawsze coś, czego musimy unikać, co musimy um, oczywiście zmieniać, tak? Ale warto się temu przyjrzeć. Jeżeli coś ci nie leży, to zbadaj to, o co tu chodzi. Czy chodzi o twoje yy, właśnie jakieś schematy, jakąś strefę komfortu, z której za bardzo nie chcesz wyjść, czy to jest faktycznie coś, co jest mega niezgodne z tobą i warto coś z tym zrobić. Może warto by w to miejsce wrzucić coś innego, co gra z twoimi wartościami, przekonaniami, z twoim wewnętrznym głosem. Warto się temu przyjrzeć, nie bagatelizować, bo masz jedno życie i dobrze o tym wiesz, które nie wiesz, kiedy się zakończy. Tak jak to podkreślam, lubię się siebie i ludzi przywoływać do takiej prozy życia, do rzeczywistości, która kiedyś i tak nastąpi, spotka każdego z nas, tak? A życie jest na tyle nieprzewidywalne, że nie wiemy, kiedy to się wydarzy. Także jest to oczywiście, można do tego podejść w dwóch aspektach. Takim fajnym, pozytywnym, że okej, no to chcę wykorzystać ten swój czas, tak? To, że mam możliwość, żyję i chcę dobrze przeżyć to życie, fajnie, chcę przeżyć je jakościowo. No a z drugiej strony możemy w to wpaść, pomyśleć sobie, no to nic nie ma sensu, tak? Zastanów się, która droga jest lepsza, która jest e, taka bardziej nakierowana właśnie na tą eksplorację życia. Jak to małe dziecko, które doświadcza, poznaje, które bierze piach ręką i smaruje sobie nim buzię. No bo to tak, tak też się zdarza u dzieci, prawda? Także spróbuj eksplorować i doświadczać życia, zaciekaw się życiem i wróć do tego stanu, gdzie nie było jeszcze ci narzucone to, kim masz być i kim się stać. Zapraszam cię serdecznie do tego. Dziękuję za twoją dzisiejszą uwagę. To był podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. Dzisiaj Klaudia. Zapraszam Cię do obserwowania, subskrybowania naszego podcastu i komentarze oraz oceny, żebyśmy mieli feedback w aspekcie tego, co robimy. Dzięki Ci jeszcze raz i do zobaczenia, do usłyszenia. Najlepszego.